Cześć, witam Was LuxTik. Dzisiaj nietypowa prezentacja modelu, ponieważ prezentuję dwa modele. Pierwszy raz ma miejsce porównanie dwóch skal, czyli 1/18 Boxster firmy UT Models i 1/43 Boxster S po liftingu firmy Minichamps. Tak się prezentują modele. Model przedliftowy 1/18. Światła są na duży plus. Tutaj są bolce, ale one są tak ładnie wpasowane w światła postojowe, że naprawdę to się nie rzuca w oczy. Zobaczcie, z tej perspektywy w ogóle nie widać żadnych bolcy. 1/43 również zrobili to całkiem dobrze. Tutaj są w kierunkowskazach, ale również nie rzuca się to jakoś w oczy. Tylne światła. Tutaj mamy białe klosze, bo to jest polift, tak jak wspomniałem. Wyglądają świetnie te światła. W przedliftowym modelu większym pomarańczowe kierunki i też źle nie wygląda. Tutaj mamy bolce, światła wsteczne wkomponowane. Jest całkiem ok. Model UT Models jest w pełni otwierany. Bagażniki, jak wiadomo, Boxster ma dwa. No tutaj nie ma jakichś rewelacji. Wnętrze smutne, takie czarne. Poprawnie wykonane zegary, poprawnie wykonana deska centralna. Tylko jest to chyba jakaś bieda edition, bo nawet panel klimatyzacji jest manualny. Przyzwoicie wykonane, choć bez jakiegoś szału. Szkoda, że zabrakło pasów bezpieczeństwa. A teraz zobaczcie, jak wygląda to na przykładzie modelu mniejszej skali. Moim zdaniem małe mistrzostwo świata. Brązowe wnętrze. Zobaczcie, jak tutaj wygląda. Powiedziałbym, że w tym małym modelu Wykonanie stoi na wyższym poziomie niż w 18. Genialne. Jest to w ogóle model na 50-lecie marki. To był set składający się z dwóch modeli Porsche, 550 Spider oraz właśnie tego Boxstera. Dlatego mamy tutaj, oprócz tego, że jest polift, to są malowane kratki na kolor srebrny oraz felgi dedykowane właśnie pod tą limitowaną edycję. No i jeszcze, jak wspomniałem, model w pełni otwierany. Tylko się muszę dobrać do drugiego bagażnika. Maska za szeroko się nie otwiera. Pod spodem koło zapasowe, jakiś wlew pewnie płynu do spryskiwaczy. Ogólnie źle nie jest. Jest to zwykły kolor czerwony, nie jest to żaden metalizowany, tak jak ma miejsce w Boxsterze mniejszej skali. Co mi się w dużym nie podoba? Koła. O ile felgi może nie są złe, to mogliby się pokusić o to, aby ten logotyp Porsche był jakoś lepiej widoczny. Jest taki zarys jego, nawet ciężko byłoby stwierdzić, co tam na nim jest. Z tyłu jest to samo. No i teraz najlepsze. Jak widzicie, tarcze są, ale jak ten model hamuje? W ogóle nie ma zacisków. To jest akurat słabe. Nie rzuca się co prawda bardzo w oczy, jak model stoi w witrynce, ale jednak sam fakt, że jak ktoś o tym wie, to w oczy może troszkę kolić. Pod spodem UT Models bardzo na plus. Zobaczcie silnik. Boxer sześciocylindrowy. Ładnie to jest wykonane. To nie jest jakaś płaski kawałek plastiku, bo tam przyglądając się gdzieś od spodu widać, że ten silnik jest ładnie wymodelowany. Wydech również. Dół jak najbardziej na plus. W skali 1:43, no tutaj nie możemy liczyć na jakieś smaczki. Choć wydech również możemy zaobserwować i silnik, jednak no to nie ten poziom, nie ta skala co w większym modelu. Ogólnie dwa modele bardzo ładnie się prezentują. Ja dużego wyrwałem za jakieś 200 złotych.
Co jest bardzo dobrą ceną na to, jak wygląda, jak się prezentuje. Nie jest to jakieś majsto, któremu bliżej do zabawki niż modelu kolekcjonerskiego. Mały również robi robotę. Jak na swoją skalę bardzo ładny model i w świetnej konfiguracji. Jeśli się podobało, proszę łapkę w górę, suba i widzimy się za tydzień na kolejnej prezentacji modeli. Trzymajcie się, cześć.